Karpacz to jedna z bardziej znanych miejscowości wypoczynkowych w polskich górach. Turystów przyciąga Śnieżka, najwyższy szczyt Karkonoszy, drewniana świątynia Wang i liczne szlaki turystyczne o różnym stopniu trudności. Śnieżka to górski szczyt leżący na wysokości tysiąca sześciuset trzech metrów nad poziomem morza. Już z Karpacza można dostrzec imponującą budowlę na szczycie, budynek w kształcie trzech okręgów. W jednym z nich mieści się obserwatorium meteorologiczne Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Na Śnieżce działa też najwyżej położona czeska placówka pocztowa. Kartkę z pozdrowieniami można więc wysłać z samego szczytu. Karpacz mimo swojej popularności zachował jednak kameralną atmosferę służącą wypoczynkowi. Przez Karpacz płynie rzeka Łomnica. Na początku dwudziestego wieku wybudowano na niej zaporę, która służy też za mostek łączący obie strony Karpacza. Funkcję turystycznego deptaku pełni ulica Konstytucji trzeciego Maja. Można na niej poczuć atmosferę wakacyjnego kurortu i posmakować tradycyjnych karkonoskich dań. Z Karpacza Górnego blisko już do szlaku na Śnieżkę i do świątyni Wang. Jest to mały drewniany kościół, którego elementy architektoniczne kojarzą się z łodziami wikingów. Świątynia Wang to, to najstarszy drewniany obiekt sakralny w Polsce. Został wybudowany bez użycia gwoździ w Norwegii w dwunastym wieku, a w połowie wieku dziewiętnastego przeniesiony do Karpacza. Wokół świątyni znajduje się mały cmentarz, na którym spoczywa między innymi poeta Tadeusz Różewicz. Popularnymi pamiątkami z Karpacza są drewniane figurki ducha gór, a dzieci chętnie odwiedzą Muzeum Zabawek. Z Karpacza warto się wybrać do Szklarskiej Poręby, z której już niedaleko do dwóch wodospadów Kamieńczyka i Szklarki. Są to dwa najwyżej położone po polskiej stronie wodospady Karkonoszy.